Witajcie w naszym kolejnym spojrzeniu na materiały źródłowe. Dzisiaj zagłębiamy się w Rodnię, to lokalna, bezpłatna gazeta z Bierunia, wydania z września dwa tysiące dwudziestego piątego. Taki, można powiedzieć, barometr życia miasta.
Dokładnie. A nasza misja to y, spróbować uchwycić puls Bierunia, właśnie przez pryzmat tych wydarzeń opisanych w gazecie. Skupimy się na tym, co, no wiesz, co naprawdę kształtuje ten społeczny i kulturalny krajobraz.
Czyli podsumujemy sobie najważniejsze uroczystości, inicjatywy lokalne, kulturalne wydarzenia. Przyjrzymy się też trochę decyzjom administracyjnym, ale bardziej pod kątem ich wpływu na ludzi, na społeczność.
Tak jest. Chodzi o wydobycie tej esencji życia społecznego i kulturalnego. Mniej będziemy się wgłębiać w takie czysto techniczne, inwestycyjne szczegóły, bo nie o to nam dzisiaj chodzi.
Tak, a muszę powiedzieć, że już po przejrzeniu tej strony rzuca się w oczy jedno. Wygląda na to, że w Bieruniu jest, no, jakaś taka silna energia społeczna. I co ciekawe, oni tam jakoś łączą przywiązanie do tradycji z nowoczesnością.
No właśnie. Zobaczmy, jak to konkretnie wyglądało we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Może zacznijmy od tego największego wydarzenia z początku miesiąca. Dni Bierunia i Dożynki.
Tak, to był weekend szóstego siódmego września. Wszystko działo się na stadionie Unii Bieruń Stary. Z opisów wynika, że to było naprawdę duże święto. Pełne radości, muzyki, no i tradycji.
Gazeta podkreśla właśnie to, co mówiłaś, udane połączenie e, nowoczesnej imprezy miejskiej z tradycyjnym świętem plonów. To chyba dobrze oddaje charakter tego miejsca.
Jest nawet cytat jednego z uczestników. Takiej atmosfery i takiej zabawy nie ma nigdzie indziej. To brzmi jak dobra rekomendacja.
Zdecydowanie. Organizatorami byli Bieruński Ośrodek Kultury, czyli B O K i miasto Bieruń. Sobota, jak czytamy, była zaplanowana pod znakiem no, rytmu i energii.
Tak, na scenie Majka Jeżowska, która, wiesz, potrafi porwać i dzieci, i dorosłych, potem stand-up Roberta Korułczyka, dla trochę śmiechu.
No i lokalnie artyści. Duet Maciej Gucik i Mateusz Badura, Bieruńskie Werble. Starali się, żeby było coś dla każdego.
A wieczorem kulminacja. Koncert Golec uOrkiestra. To zawsze przyciąga tłumy.
Tak, to był magnes. Ludzie się podobno świetnie bawili, a impreza trwała do północy z D J Adminem. Ale wiesz, co jeszcze ważne? Że to nie była tylko scena.
Co masz na myśli?
No, cała ta otoczka. Były dmuchańce, Lunar Park, jakaś wioska jogurtowa Danone, gry i zabawy od Beskid Media. To pokazuje, że starali się stworzyć wydarzenie takie kompleksowe, dla całych rodzin.
Czyli taka mieszanka lokalnych atrakcji z ofertą komercyjną.
Dokładnie.
A niedziela z kolei to już zupełnie inny klimat, bardziej uroczysty, skupiony na dożynkach.
Zaczęło się od polowej mszy świętej, a potem ruszył barwny korowód ulicą Chemików. I ciekawa rzecz, podobno na czele szedł Utopek, ten z legendy, z bieruńskiego rynku.
O, to ciekawe nawiązanie do lokalnych podań. A w korowodzie, jak piszą, szły dzieciaki z przedszkoli, uczniowie, różne stowarzyszenia. Taki obraz całej wspólnoty.
Potem było oficjalne otwarcie dożynek przez burmistrza Sebastiana Macioła, ale kluczową rolę odegrali starostowie dożynkowi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to byli Agnieszka i Janusz Gołąb.
Tak, gazeta nawet trochę o nich pisze. Mieszkańcy Bierunia od urodzenia, oboje z wykształceniem rolniczym, ale też pedagogicznym. Prowadzą razem gospodarstwo od dwa tysiące dziewiątego roku, rozwijają je, mają około sto sześćdziesiąt hektarów, hodują trzodę.
I wyrażają nadzieję, że dzieci pójdą w ich ślady. Taki, wiesz, symboliczny obraz przywiązania do ziemi.
No właśnie taka międzypokoleniowa sztafeta w rolnictwie. Później był tradycyjny obrzęd chleba, zespół folklorystyczny Nowobierunianki go prowadził.
Były też występy artystyczne, zespół pieśni i tańca Ziemia Bieruńska, co jest ważne, ale też gościnnie wystąpił chór dziecięcy ze Szkoły Artystycznej w Ostrogu na Ukrainie, to miasto partnerskie Bierunia.
Tak, do tego jeszcze wrócimy, a oprócz tego był jeszcze pokaz malowania piaskiem na szkle. Dość nietypowy jak na dożynki, ale może interesujące.
Podczas uroczystości wręczono też odznaczenia zasłużone dla rolnictwa. Dostali je Maria i Rafał Bazowscy oraz Gabriela Magiera.
A na koniec dnia koncert Katarzyny Malżyckiej z zespołem. No i te dodatkowe atrakcje, lot balonem na uwięzi, stoiska wystawców rolniczych, przejażdżki konne ze stadniny na Solcu, to wszystko dopełniało obrazu święta.
Rodnia wymienia też całą masę podziękowań. Nie będziemy może wszystkich czytać, ale lista jest imponująca.
Tak, ale sam ten zakres pokazuje, jak wielka to była organizacja i ile różnych środowisk się w to zaangażowało. Są tam parafie, orkiestra Dęta K W K Piast, twórcy koron dożynkowych z różnych dzielnic, rolnicy, lokalne firmy jak mleczarnia czy piekarnia.
Pracownicy Urzędu Miasta od dekoracji, spółki komunalne, ośrodek sportu. Naprawdę sporo tego.
I to jest, myślę, sedno sprawy. Nie chodzi o same nazwiska, ale o to, że takie wydarzenie staje się platformą współpracy dla całej społeczności. Klasyczny przykład, jak wspólne świętowanie buduje więzi.
Ta energia społeczna, o której mówiliśmy na początku, chyba przenika też inne obszary życia w Bieruniu.
Jak na przykład partnerstwo międzynarodowe i kulturę.
Zgadza się. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty to w Bieruniu także czas świętowania dwudziestolecia partnerstwa z ukraińskim Ostrogiem. Podpisali umowę w dwa tysiące piątym roku.
A teraz piątego września burmistrz Macioł i pełniący obowiązki mera Ostroga Konstantyn Kiryluk odsłonili na skwerze miast partnerskich specjalny pylon upamiętniający tę współpracę.
I tu warto odnotować, kto jest autorką projektu tego pylonu. To Paulina Bobak, lokalna artystka z Bierunia. Młoda osoba, ale już z sukcesami, absolwentka A S P w Katowicach, doktorantka, stypendystka ministra kultury.
Fajnie, że angażują lokalnych twórców w takie symboliczne projekty.
Zdecydowanie. To też buduje tożsamość miejsca. A sam akt partnerstwa odnowiono podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej.
A wracając do tego choru z Ostroga, o którym wspominaliśmy przy dożynkach, ich wizyta to nie były tylko występy.
Nie, nie, miasto zorganizowało dla tej młodzieży z Ukrainy kilkudniowy pobyt wypoczynkowy. Byli w zoo w Chorzowie, nad jeziorem Paprocany w Tychach, odwiedzili też Centrum Wsparcia w Bieruniu.
To już nie są tylko oficjalne gesty. To realne wsparcie i budowanie takich, wiesz, międzyludzkich relacji.
Dokładnie. Takie partnerstwo nabiera sensu właśnie przez takie kontakty. A skoro jesteśmy przy kulturze i sukcesach, to trzeba wspomnieć o ważnym wyróżnieniu dla teatru dla dorosłych z Bierunia.
A tak, zdobyli tytuł Marka Śląskie w kategorii Kultura. To nagroda przyznawana przez Regionalną Izbę Przemysłowo-Handlową w Gliwicach. To ma swoją renomę.
Nominację zgłosił starosta bieruńsko-lędziński Łukasz Odelga, a cytowana w gazecie Joanna Lorenz, założycielka teatru, mówiła, że to dla nich dowód uznania nie tylko od widzów, ale i od ekspertów.
Dziękowała też władzom miasta za wsparcie. I powiedziała coś ważnego, że ich teatr opowiada o Śląsku, o jego historii, tożsamości.
No właśnie. Taka nagroda to nie tylko, powiedzmy, prestiż, ale też potwierdzenie, że lokalna inicjatywa może stać się ambasadorem całego regionu. Tytuł Marka Śląskie to sygnał jakości.
Pokazuje, że nawet teatr amatorski, jeśli jest robiony z pasją i na dobrym poziomie, może zdobyć uznanie i widać tu też takie świadome pielęgnowanie lokalnej tożsamości.
Zdecydowanie. A pozostając jeszcze przy kulturze związanej z lokalną historią, rozstrzygnięto konkurs fotograficzny Razem przez stulecie.
A tak, to było związane z obchodami stulecia trzech ważnych dla Bierunia instytucji: parafii N S P J, O S P Bieruń Nowy i Klubu Sportowego Unia Bieruń Stare.
Zadanie było ciekawe. Stworzyć cykl zdjęć, które łączą stare fotografie z nowymi, współczesnymi ujęciami tych samych miejsc czy tematów.
To świetny pomysł na zaangażowanie mieszkańców w odkrywanie historii. Kto wygrał?
Nagrodę główną zdobyła Anna Karwat z zespołem. Ich prace dotyczyły klubu Unia i dziadka związanego z klubem. Tytuły prac: Dogonić mistrza i Drużyna dziadka.
Wyróżniono też Agnieszkę Danek za zdjęcia pokazujące zmiany wokół kościoła N S P A.
Czyli fotografia jako narzędzie dialogu z przeszłością. Fajne.
Tak. Wrzesień to też start dwudziestej czwartej edycji festiwalu Jesień Organowa. To wydarzenie o zasięgu powiatowym ma nawet partnerstwo Ministerstwa Kultury.
A w samym Bieruniu zaplanowano dwa koncerty. Jeden dwudziestego ósmego września w kościele N S P J w Bieruniu Nowym, specjalny z okazji stulecia parafii, wystąpił Jakub Pankowiak i Poznański Chór Chłopięcy.
Drugi koncert miał być w październiku w tym zabytkowym kościołku Święt Walentego. Obecność Bierunia na mapie takiego festiwalu pokazuje, że miasto jest częścią szerszego obiegu kultury, a fakt, że koncerty są w kościołach, łączy muzykę z dziedzictwem.
I nie można też zapomnieć o bieżącej działalności Bieruńskiego Ośrodka Kultury, czyli BOK-u. W ramach akcji Lato w mieście organizowali różne rzeczy na rynku.
Tak, był koncert na pięćdziesiątolecie Orkiestry Dętej Piast, jakiś koncert muzyki klasycznej w lżejszym wydaniu, taneczny finał lata ze szkołą tańca Wir i potańcówka.
I co ciekawe, ta potańcówka była realizowana w ramach kulturalnego minigrantu. Co to takiego?
No właśnie, i tu warto się na chwilę zatrzymać. Te kulturalne minigranty to jest taki mechanizm boku. Oni wspierają finansowo małe, oddolne inicjatywy kulturalne samych mieszkańców.
Aha, czyli nie tylko sami organizują, ale dają też narzędzia innym.
Dokładnie. To ważny element budowania aktywnego społeczeństwa obywatelskiego w kulturze. W ramach Lata w mieście było też kino plenerowe w pięciu różnych miejscach Bierunia.
Na koniec przeglądu kultury jeszcze zapowiedź premiery teatralnej. W Domu Kultury Gama lokalny teatr na pięć przygotował spektakl Morderstwo w hotelu Domaine d'Auriac.
Zapowiadali to jako komedię kryminalną w stylu retro, z intrygą, humorem. Wygląda na to, że oferta kulturalna w Bieruniu jest naprawdę e, różnorodna. Od muzyki organowej przez folklor, teatr amatorski, po kino i fotografię.
Starają się trafić do różnych gustów. Ale życie miasta to nie tylko kultura. Wrzesień obfitował też w inicjatywy społeczne, takie działania dla wspólnoty.
Oj tak. Dużym wydarzeniem był na przykład dzień otwarty w nowej siedzibie Straży Pożarnej, jednostki ratowniczo-gaśniczej P S P w Ścierniach. Podobno jedna z najnowocześniejszych w Polsce.
Strażacy pokazali sprzęt, były różne pokazy jak praca w zadymieniu, nauka pierwszej pomocy, ratownictwo techniczne przy symulacji wypadku.
Taki dzień to coś więcej niż tylko atrakcja. To przede wszystkim no, edukacja w zakresie bezpieczeństwa, oswajanie ludzi z procedurami, budowanie zaufania do służb. A pokazanie nowoczesnej jednostki na pewno buduje też poczucie bezpieczeństwa.
W edukacji też sporo się działo. Początek roku szkolnego to jedno. Gazeta podaje liczby uczniów, ale ciekawsze są chyba nowe inwestycje. Powstały ekopracownie.
Tak, nowoczesne laboratoria w Powiatowym Zespole Szkół z biologii, chemii, fizyki. To finansowane z W F O S I G K W.
Ale też zewnętrzna pracownia przy S P numer jeden. Nazwali ją Żywa lekcja przyrody.
Ta zewnętrzna brzmi ciekawie. Tablice edukacyjne, stoły, jakieś nasadzenia, budki dla ptaków, domki dla owadów.
No właśnie. To pozwala uczyć się przez obserwację, przez doświadczenie. Bardzo cenne w edukacji ekologicznej. Taki trend tworzenia przestrzeni edukacyjnych blisko natury.
A przy szkole podstawowej numer trzy powstał edukacyjny sensoryczny plac zabaw. I co ważne, to projekt z budżetu obywatelskiego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
O, i tu znów mamy ten mechanizm budżet obywatelski. Mieszkańcy sami decydują, na co idzie część miejskich pieniędzy. Ten plac zabaw to konkretny efekt.
Kosztował osiemdziesiąt tysięcy złotych. Są tam urządzenia muzyczne, optyczne, takie stymulujące zmysły.
Tak jak Pump Track, o którym pewnie zaraz powiemy, to przykład, jak głos mieszkańców przekłada się na realne inwestycje w ich otoczeniu.
Miasto pamięta też o studentach. Ogłoszono nabór wniosków o stypendia dla młodych mieszkańców Bierunia do dwudziestu pięciu lat.
Kryteria to dobre wyniki w nauce i trudniejsza sytuacja materialna. To ważne wsparcie, takie wyrównywanie szans edukacyjnych, konkretna pomoc.
Aktywnie działają też harcerze. Rodnia opisuje letni obóz trzydziestej dziewiątej Drużyny Harcerskiej Azymut koło Częstochowy.
Relacja jest pełna typowych harcerskich aktywności. Budowanie obozu, nauka technik przetrwania, warty, ogniska, przyrzeczenie harcerskie, zdobywanie sprawności. Podobno zdobyli ich ponad sto.
I co ważne, drużyna prowadzi nabór. To pokazuje, że harcerstwo wciąż jest żywą formą aktywności dla młodzieży.
Niezmiennie kształtuje ważne umiejętności. Samodzielność, współpracę, odpowiedzialność. Dobrze, że drużyna działa i rekrutuje.
W mieście jest też Gminne Centrum Profilaktyki Uzależnień. Mieści się w budynku MOPS-u.
Oferują tam bezpłatne konsultacje ze specjalistami, psychologiem od uzależnień od przemocy, współuzależnienia, narkomanii. Można dostać informacje o grupach wsparcia.
Jest też bezpłatna pomoc prawna i działa grupa A A Sami Swoi.
To niezwykle ważna siatka wsparcia. Dostępność bezpłatnej, specjalistycznej pomocy to podstawa dobrze działającego lokalnego systemu pomocy społecznej.
Przejdźmy teraz do sportu i rekreacji. Wspominaliśmy już, klub sportowy Unia Bieruń Stary obchodzili stolecie. Była uroczysta gala w Domu Kultury Gama.
Gośćmi specjalnymi byli Antoni Piechniczek i Henryk Latocha. Latocha to przecież były piłkarz Górnika i reprezentacji, pochodzący z Bierunia.
Wręczono mnóstwo odznaczeń zasłużonym działaczom od Śląskiego Związku Piłki Nożnej i od P Z P N.
Stulecie klubu to ważny moment dla społeczności, okazja do świętowania i uhonorowania pokoleń ludzi tworzących historię klubu. A obecność takich postaci jak Piechniczek czy Latocha podkreśla rangę wydarzenia.
A dla tych, co wolą nowsze formy aktywności, przy ulicy Marcina powstaje pump track, tor do jazdy na rowerze, rolkach, hulajnodze.
I znowu to kolejna inicjatywa z budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy zgłosili, przegłosowali i miasto realizuje. Pump-tracki są teraz popularne, integrują ludzi, promują ruch.
W Rodni są też informacje o innych formach rekreacji. Był turniej skata o Puchar Skata dwa tysiące dwudziesty piąty, wygrał Aleksandrek Kanik. Gazeta przypomina, że skat to tradycyjna śląska gra.
Czyli pielęgnują tradycję. Były też zawody wędkarskie o Puchar Burmistrza Bierunia organizowane przez lokalne koło P Z W. Wędkarze mieli też swoje stoisko na dożynkach, promowali hobby.
Widać, że jest miejsce i na tradycje, i na popularne hobby budujące wspólnoty. A co z inicjatywami na osiedlach?
Też się działo. Pod koniec sierpnia piknik Bajeczne Pożegnanie Lata przy D K Remiza. Zorganizowała go mieszkanka Natalia Burska, dzięki temu kulturalnemu minigrantowi z Beoko.
Były animacje, dmuchańce, postacie z bajek. Wcześniej, w połowie sierpnia, był dziewiąty rodzinny festyn na osiedlu Granitowa, tam też mnóstwo atrakcji, nawet alpaki i elektryczne autka.
Te przykłady pokazują siłę oddolnych działań. Minigranty, zaangażowanie mieszkańców, radnych, stowarzyszeń. To wszystko przekłada się na jakość życia w najbliższym otoczeniu. Wzmacnia więzi.
Na koniec rzućmy jeszcze okiem na decyzje administracyjne, ale tak jak ustaliliśmy, skupmy się na tych z wymiarem społecznym, środowiskowym. Sesja Rady Miejskiej z dwudziestego ósmego sierpnia omawiała różne inwestycje.
Tak, budowę przedszkola, pracę w szkołach, drogi i ścieżkę rowerową Tychy-Bieruń, nowe oświetlenie częściowo finansowane przez G Z M.
Ale chyba kluczową decyzją, taką właśnie społeczną i ekologiczną, było wstrzymanie sprzedaży działek gminnych przy ulicy Borowinowej.
Dokładnie. I co bardzo istotne, stało się to w odpowiedzi na petycję mieszkańców. Chodziło o ochronę cennego dębowego drzewostanu, korytarza ekologicznego Góra Chełmeczki i stworzenie buforu przy placu zabaw.
To naprawdę ważny sygnał. Pokazuje, że głos mieszkańców w sprawach ich otoczenia, zwłaszcza ochrony przyrody, może być skuteczny i że władze go biorą pod uwagę.
Oprócz tego Rada nadała nazwy nowym ulicom, zaktualizowała plany wodno-kanalizacyjne R P W I K Tychy, ogłoszono też uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla rejonu ulic Oświęcimskiej i Świerczynieckiej. To ważne, bo określa, co i jak można budować.
Warto też wspomnieć o naborze wniosków na dotacje do wymiany starych pieców.
Tak, miasto oferuje wsparcie finansowe na bardziej ekologiczne rozwiązania. Kotły na biomasę, pompy ciepła, kotły gazowe.
To konkretne działanie na rzecz poprawy jakości powietrza z korzyścią dla mieszkańców.
I jeszcze jedna uroczystość odnotowana w gazecie. Podczas tej samej uroczystej sesji Rady Miejskiej, piątego września, tytuł Zasłużony dla miasta Bierunia otrzymała Alina Cichoń.
To emerytowana nauczycielka, pedagogzka, przez wiele lat dyrektorka S P numer jeden, znana działaczka społeczna i charytatywna. Laudacja przytoczona w gazecie podkreśla jej ogromny wkład w rozwój szkoły.
Inicjowała współpracę międzynarodową, podniosła poziom nauczania. Piszą, że odsetek absolwentów idących do liceów wzrósł z trzynastu procent do aż osiemdziesięciu dwóch procent. Tworzyła koła zainteresowań, szkolne muzeum, angażowała się w rozbudowę szkoły.
Pracowała też jako kurator sądowy. Uhonorowanie takiej osoby to piękne podsumowanie jej wieloletniej pracy na rzecz społeczności, zwłaszcza w edukacji.
Podsumowując tę naszą analizę wrześniowej Rodni, wyłania się obraz Bierunia jako miasta, które naprawdę tętni życiem społecznym i kulturalnym. Jest silne przywiązanie do tradycji, jak przy dożynkach, ale też otwartość na nowe formy spędzania czasu.
Widać dumę z lokalnych osiągnięć. Czy to ta nagroda Marka Śląskie dla teatru, czy jubileusze instytucji. Jest aktywne partnerstwo międzynarodowe, które przekłada się na realne kontakty międzyludzkie.
Ale co chyba najbardziej uderza, to ta mnogość inicjatyw oddolnych. Festyny osiedlowe, projekty z budżetu obywatelskiego, działalność stowarzyszenia, harcerzy, kół zainteresowań.
Do tego dbałość o edukację na różnych poziomach i ten system wsparcia dla mieszkańców w trudnych sytuacjach. Nawet decyzje administracyjne, jak ta ochrona zieleni przyborowinowej, pokazują, że wsłuchują się w głos społeczności.
Cały ten materiał świadczy o naprawdę imponującym zaangażowaniu mieszkańców i ich energii. I to prowadzi nas do takiej myśli na koniec, którą chciałybyśmy zostawić naszym słuchaczom.
Skoro te źródła pokazują tak dużą energię społeczną, tyle inicjatyw w Bieruniu, to nasuwa się pytanie, jak miasto może jeszcze skuteczniej wspierać ten, no, niezwykle cenny kapitał społeczny?
Jak pielęgnować to zaangażowanie, jak je wykorzystać do dalszego zrównoważonego rozwoju miasta w przyszłości?
Co zrobić, żeby ta cała oddolna aktywność, ta energia nie była tylko takim chwilowym zrywem, ale stała się trwałym, dynamicznym elementem życia Bierunia na co dzień? To jest chyba wyzwanie na przyszłość.